Dzień dobry, dzisiaj jest sobota, czwartego stycznia i dzisiaj będzie bardzo ważny dzień, bo dzisiaj będzie uruchomienie nowej beczki. Może to nie jest coś mega fascynującego, ale na pewno już duże wydarzenie, dla mnie szczególnie, bo już Joskina, jak wiecie, dobrze nie ma. I teraz trzeba jakoś te szambo przepompować do tego zbiornika. No jeszcze pompa nie jest zrobiona do gnojowicy z braku czasu, ale myślę, że w najbliższej przyszłości, chciał nie chciał, trzeba się za nią zabrać. Już powoli wyłażę z tych najgorszych po prostu zaległości. Wszystko mam poogarnianie. Nie wiem, czy też słychać, bo kolejny wątek. W nowym roku postanowienie jest, żeby poprawić jakość filmów na tym kanale, więc pojawił się mikrofon. Także może tu troszeczkę z dźwiękiem będzie lepiej. Dajcie znać, czy jest lepiej, czy gorzej, czy wolicie tak, jak było wcześniej, czy nie. Generalnie co, wszystko mam, żeby tutaj już beczką przepompowywać, ale ona ma inne złącza niż węże te, które do tej pory stosowałem, bo Fliegl jest na złączach typu Bauer, a do tej pory leciałem na Perocie i ogólnie potrzebuję przejściówki właśnie z tego Bauera na Perota. I już tutaj z agrotechnika mi przywieźli właśnie kawałek węża i, i jedną tą do szabiarki złączkę, ale z drugiej strony muszę po prostu machnąć Perota, bo nie mieli takiej złączki, której potrzebuję, więc, więc, więc właśnie po nią jadę. Już będę miał praktycznie komplet. Też mam do hydrauliki przejściówkę do małej Waltry, ale dzisiaj chyba dam jej spokój i dużą uruchomimy. Także co, lecę po niezbędne gadżety i widzimy się podczas składania tej przejściówki. Wtedy zobaczycie wszystko, co i jak wygląda. Wąż już mam gotowy, wszystko poskładane. Tak jak mówiłem, od beczki jest złącze Bauera i do tamtych węży Perota. Także już jest kompletna przejściówka. Taką mieli rurkę w agrotechniku, taką mi podrzucili, bo wystarczyłaby metrowa, ale mieli taki obrzynek metr siedemdziesiąt, także jak najbardziej. Już nauczony doświadczeniem, jak te końcówki nabijać. Przyniosłem, bo tak ta długość węża po prostu pozwalała na to, żeby wziąć go do domu. Postawiłem w kotłowni przy piecu, postał sobie cztery godziny. Nagrzał się, to zupełnie inna elastyczność się jego zrobiła. No i dużo smarowidła i troszeczkę siły. No i poszło. Udało się. Także mam nadzieję, że będzie służyć. Bo w sumie on nie tylko do tego ta przejściówka się przyda, jeszcze w paru innych sytuacjach. Ale to na bieżąco z biegiem czasu będę Wam pokazywał. Dobra, lecę, spinam stację dokującą i bierzemy się za robotę konkretną. No to dzisiaj do misji będzie wykorzystana duża Waltra. I zobaczymy, jak ona odpali. Niech się chwilę świece podgrzeją.
Także na wizji jest odpalanie przy temperaturze minus dwa. Ładnie ryczy. Niech się chwilę rozgrzeje i będziemy działać. To już wszystko gotowe, można zaczynać mieszanie. Tylko zaraz jeszcze. Jakie tu mamy przełożenie na womie? Tysiąc, dobra, pasuje, ok. Jak widzicie, zapas mocy, zapas mocy musi być. Ojejku, powiem wam, się napiecałem z tym gównem, żeby podpiąć nawet zwykłe mieszadło. Wszystko namarznięte. Tu jeszcze wiatr pizga srogo. Nawet głupi wałek nie chciał się podpiąć, tak jak mówiłem, ale powolutku, pomalutku i sukces jest. Zaraz będzie piszczeć, że operatora nie ma na siedzeniu. A wałek włączony. No. W takich sytuacjach to trzeba go załączyć z zewnątrz. No i chlupie się coś. Idę włączę drugie mieszadło. Tu już węże mam pospinane. Jak widzicie, stację dokującą też. Czyli będziemy zaciągać ramieniem i pompować zaworem bocznym. Z tej żyrafy nie będę odkręcał. Musi wystarczyć. Ojku, z dziesięć minut niech się pomiesza i można będzie przeczepiać. Nie brałem drugiego ciągnika, bo po co go tutaj odpalać, rozgrzewać. Nie ma sensu. Niby nie jest wielki mróz, ale na oleje w skrzyni czy w silniku to jest wystarczająca bieda, żeby one się zrobiły gęste. Także musi te pięć minut chociaż ciągnik na pusto pochodzi, żeby te oleje troszeczkę porozchodziły się po wszystkich magistralach tak jak trzeba. Smarujących i po co to dwa wyciągać. O, to jest wygoda. Takie coś musi być zrobione z tyłu. Tylko to będzie pompomikser, kurde, to już ja wiem na pewno. Nie będę się już bawił w te pompy zalewowe. Tamta pompa zalewowa to jak trzeba będzie gdzieś coś skądś indziej przepompować, to się przyda. Bądź też spróbuję tym mieszać w tamtym zbiorniku. Ale docelowo to myślę, że maks latem i będzie tutaj elektryczna pompka. Bo inaczej to można zgłupieć z tymi wężami nawet, przepinać, ciągać się na czort to. A tak pod betonem by rura sobie biegła, tu by wyszła, złączona na stałe z pompą zatopioną. Pyk, guzik włączam i mnie już nic nie obchodzi.
No i mamy to, wreszcie udało się podpiąć beczkę i podjeżdżamy. Pierwsze trafianie w zawór dokujący. Może chwilę potrwać, nie wiem, zobaczymy, jak mi to się uda. Tik, tik, tik. Nie ten guzik, ale dobra, mamy to. No, za nisko opuściłem. Dobra. Coś mniej więcej tak. I coś mniej więcej tak jak jadę. Chyba za blisko. Prawie dobrze, prawie dobrze. Trzeba się delikatnie przestawić. Kurde, to się wygód doczekałem. Ja cię sunę. Coś ostrość traci ten aparat. No jak nic, trzeba przejść na kamerę z powrotem. Jeszcze uchwyt na głowę dokupić. To wtedy... A, teraz za daleko. Ojejku, ojejku. Prawie dobrze, prawie dobrze, już było prawie dobrze, prawie dobrze, prawie dobrze. Proszę Państwa. O, do trzech razy sztuka. Tak będzie lepiej widać. Delikatnie do tyłu. Chociaż i tak powinno łapnąć. Teraz to jo. Ideolo. Jeszcze trzeba podpiąć drugą stronę całego interesu i można będzie zaczynać imprezę. Oficjalnie uważam, że beczka została uruchomiona. Wcześniej troszeczkę miałem poślizgu, to nie nagrywałem, bo tak, w którą stronę się e, ustawić zawór. Okazało się, że faktycznie standardowo. Jak otworzyć zawór na ramieniu? Myślałem, że na joysticku, to znaczy na tym panelu, klikając do góry się otwiera. Jednak nie, to się zamyka, trzeba nacisnąć do dołu. Trzeba było chwilkę poświęcić, żeby to rozszyfrować, bo kto by tam instrukcję obsługi czytał, no bądźmy poważni. Ale dosyć szybko się nabiera, wam powiem. Parę chwil, przy następnej beczce sobie zmierzymy, ile dokładnie czasu zajmuje nabieranie, no bo teraz też wszystko pouruchamiać, to ciężko powiedzieć.
Ile czasu faktycznie ciągnie. Ale myślę, że podobny czas do Joskina będzie, jeżeli chodzi o nabieranie. A jednak beka dużo większa. Zaraz zobaczymy, jak sobie poradzi z tłoczeniem. Żeby mi tu końcówek węży też nie porozsadzało. <laughs> Od tego, od tej mocy, tej pompy. Także zobaczcie, jest tutaj takie połączenie, ta przejściówka. Teraz mogę sobie rozmawiać aparatem, kierować telefonem w dowolnych momentach, dźwięk, mikrofon mi łapie. Prosty kawałek węża, no ale też to wszystko policzyć, to z pięć stówek wyszło. No ale musiałem, musiałem to kupić. I też mówię, to nie tylko w tym momencie mi się przyda, ale jeszcze wiem, że w innych sytuacjach będzie to konieczne. No już tak dwie trzecie beki napompowane. To w szambie też pewnie wir dobry. Zresztą zobaczymy przy następnej beczce, jak tą sobie wtłoczymy. To wtedy będzie można wszystko mierzyć, analizować i czas uwzględniać. No tak jak mówiłem, płynie z podobną wydajnością jak i przy Joskinie. Tego się nie odszuka. Dystans, przekroje, ciśnienie w beczce też jest podobne przy wylewaniu, więc jedynie szybkość przy, przy za, zaciąganiu jest większa. No i mniej cykli do zrobienia. Ale to jest wszystko, kurde, powiem wam, mocno przejściowa sytuacja. Bardzo mocno. Taka prowizorka level hard. Niestety początek wypompowywania nagrał się bez dźwięku, bo nie włączyłem tego mikrofonu dodatkowego. Mój błąd. Kolejnej technologii dzisiaj się uczę. Ale generalnie to pomalutku idzie też wypompowywanie. No, sami widzieliście przy zbiorniku. Tego się nie da oszukać, tak gdzieś ponad dziesięć, może nawet piętnaście minut nim beczkę wpompuję, a naciągnąć to ze trzy minuty. Także około dwudziestu minut będzie cykl trwał. Ale takich cyklów trzy, cztery i po tym zbiorniku na gnojowicę. Dzisiaj nie jest pełny, to myślę, że trzy wystarczy. Najszybciej to by było powywozić to. Nie ma co się ukrywać. Jakby bezpośrednio na pole, by węży nie wychodził, do tych zaworów nie otwierał, zamykał, tylko podjechał co cykl ramieniem, nabrał beczkę szybciutko i pojechał. Ona też przez wylewkę dużo szybciej się opróżni jak przez ten właśnie interes. No ale chyba tu jest już maks. To się mniej więcej to zrównuje z zaworem. Bardzo już nie chcę opadać, więc trzeba zamykać i pompować na nowo.
Dobra, druga naciągnięta i powiem wam, że idę obiad zjeść, bo zaraz upierdziel dostanę, że się umówiłem na godzinę i nie przyszedłem. Akurat dwie wyciągnięte. Tutaj trochę się nachlapało, jak sprawdzałem, w którą stronę się otwiera zawór, ale towarku już coraz mniej. Naprawdę błyskawicznie było dwie beczki. No fakt, że nie było pełno. Dwie i jeszcze jedna. I dzida. I mnie nie ma. To znaczy nie ma tej roboty z tym szambem. <laughs> Ale dobra, ta będzie się pompować beczkę, to ja już w międzyczasie zacznę sobie obrządek. To może uda dzisiaj się wcześniej skończyć, jak nigdy. Czas pokaże. A tymczasem przerwa obiadowa. Powiem wam, że dzisiaj do obiadu to szło średnio. Mocno średnio. Może po obiedzie będzie lepiej. Może w tym roku właśnie po obiedzie będzie dobrze szło. No i witam po przerwie. Idę pompować. Troszeczkę tej gnojóweczki jeszcze. Tą i następną beczkę. A w międzyczasie już zacznę obrządek. Wziąłem sobie wiaderko ukropu, żeby rozmrozić poidełko w Betlejemce. To jeszcze się wieczorem napiją dziewczynki. I na noc trzeba będzie niestety tą beczkę zabrać do środka, do obory. Niech się nagrzeje, rozmarznie i woda troszeczkę cieplejsza się zrobi. Jutro chyba ma być troszeczkę cieplej, ma puszczać ten mrozek. To już będzie gicior. A tymczasem trzeba brać się do roboty i cholera, widzicie? Wszystko popodłączać, pokompletować. Pół dnia poszło. Ale tak to już życie wygląda na tej wsi. Pyknę sobie na pompowanie i piętnaście minut będzie wtłaczać beka. No cóż zrobić? Cóż możemy zrobić innego? Tyle czasu to, co to zajmuje, to powiem szczerze, powinno pół szamba być przepompowane. A, zaworu nie otworzyłem jeszcze. Brawo ja! Ojejku, powiem wam, już dość tego przepompowywania na dzisiaj. <laughs> Ale już, na następny raz będzie wszystko po prostu gotowiutkie. I tylko się podjedzie cyk szambiareczką. Ojejku, jedną ręką. Chujowo się otwiera. No właśnie, później to już się tylko będzie podjeżdżać i pompować. Nawet węży nie będę rozpinał, tylko je zawinę, żeby syf z nich nie wypływał.
I tak to. Dobra, działam, bo ten vlog się zrobi o niczym zaraz. O chodzeniu w koło traktora, a nie o realnym działaniu. Pyk, działa, hydraulika działa, dobra. Tłuczymy. To idę, obrządzam. Za piętnaście minut wracamy. No i dobra, mam wypompowaną, teraz pompuję trzecią i biorę się dalej za obrządek. Już w sumie sporo tego obrządku ogarnąłem, więc może i taki plus jest, że dłużej wypompowuję. To mam piętnaście minut czasu i coś mogę w tym czasie poogarniać. Teraz tylko pięć minut przerwy w ciepełku posiedzieć, żeby zassało, bo około pięciu minut zasysa, nie oszukujmy. Z turbonapełniaczem tyle mniej więcej wychodzi. E, z tego co patrzyłem na zegarek, może kiedyś się z zegarkiem zrobi z, po prostu z stoperem dokładny pomiar, ale dzisiaj tak na szybko musicie wierzyć na słowo. Ale zasysa, powiem wam, fest, aż ciągnikiem kołysze. W takim tempie to <laughs> zasysa. No żeby to można było wywozić, mówię jeszcze raz, to ja to szybciutko wybrał i miał z głowy. A że mamy bzdurne przepisy, no to cóż ja mogę powiedzieć. Musi być jak jest. Mamy to opróżnione, trochę wąż lewy złożony od tego zaworu i tego stacji dokującej, bo leży na mieszadle i przyznam się szczerze, że przez to zostało ze czterdzieści centymetrów, ale następnym razem się poprawi. Dobrze. Rozpinam węże, odrzucam i jadę z tym koksem odczepiać beczkę, także po robocie. Trzy beczki w sumie było. Jednak to szesnaście, nie siedem. No i też niepełno było i niepełno, i nie do końca wybrane. <laughs> Wiecie co? Co wychodzę tutaj na oborę nagrywać wieczorny nurski monolog, to Zenek wyjeżdża, hałasuje. No niestety. Chyba muszę mu godziny przestawić, o których ma wyjeżdżać. Ale to jest, kurczę, taka newralgiczna godzina, bo po dojeniu czyści za ogonami tutaj legowiska. Z tyłu za legowiskami i no, jakby bramki na dojenie pozamykane, to tej strony nie mógł poczyścić. Co mam ten pierwszy rząd legowisk, dlatego właśnie nie bardzo mogę go przekwalifikować. Jak słyszycie, tutaj troszeczkę dźwięk, dźwięk powinien się zmienić na lepsze. Dajcie znać na komentarzu, czy z tym mikrofonem jest lepiej, czy gorzej, czy wolicie bez. No to jak będzie z mikrofonem dobrze, to będziemy pracować coś i nad obrazem, żeby lepsza jakość była tych filmów codziennych. Może uda się ten mikrofon zaadaptować do GoPro. Jeżeli tak się uda, to będzie całkiem cacy, to już wrócę do nagrywania z kamerką. No i news dnia dzisiejszego, jak widzieliście, Fliegl uruchomiony, działa. Troszeczkę na początku rozgryźć go musiałem te parę minut, a to jeszcze w stresie, bo to wiecie, to jest nowa maszyna, pierwsze użytkowanie i jak coś nie wychodzi, to człowiek zaczyna się denerwować, więc taki mógł być ten vlog dzisiejszy chaotyczny, bez jakiegoś ładu i składu, żadnego scenariusza nie robię. Jak widzicie, wszystko idzie na żywioł, na bieżąco. No i jakie wnioski są? Troszeczkę szybciej te przepompowywanie trwa niż Joskinem, ze względu na szybko, szybkość nabierania, tłoczenia, no, to znaczy samo tłoczenie jest tym samym tempem, ale jest mniej przełączania, mniej cykli, tak? I na tych przełączeniach się zyskuje te paręnaście minut, także jakaś dobra godzina jest wyciągania z tym fliglem, a Joskinem prawie dwie. Jak się to szambo wybierało, no fakt, że było niepełne i jak mówiłem, do końca nie mogłem wybrać, bo wąż źle, źle się ułożył, tak, że on leży na mieszadle, muszę go wyciągnąć jeszcze raz. No osiem cali to nie jest tak łatwo im sterować, więc stąd takie tematy. I też mówiłem wcześniej, już doszedłem do wniosków, że żadna pompa zalewowa z wężami to się nie sprawdza kompletnie, absolutnie. Nawet jeżeli bym tą rurę przekopał i ją podłączył na stałe na lato e, ze zbiornikiem, że tylko podjeżdżać i wałek podpinać, no to by miało sens, ale zimą to tak nie bardzo, żeby z niej na mrozy nie spuszczać, e, nie spuszczać tej cieczy. A znowu taka pompa zalewowa, ona cały czas jest zatopiona, no wiadomo, jak szykują się duże mrozy, no to trzeba mieć to na uwadze, żeby wypompować przed tymi mrozami, nieważne ile tam w tym zbiorniku jest. Ale tych zim nie ma teraz ostatnio jakichś strasznych, a jak zamarznie tak, że nie da rady tą pompą wywieźć, to zawsze na pole da się wjechać wtedy, więc a ogarniemy temat. Także mi się wydaje, że to będzie najwłaściwsze, bo to trzeba patrzeć na wygodę. Nie zawsze jest czas bawić w te się w te przepinanie, podpinanie węży. Gdzieś z tych węży skapnie, to raz, dwa one z y, gnojowicą w środku to są już naprawdę ciężkie, ciężko gdziekolwiek przeciągnąć, ułożyć, cokolwiek z nimi zrobić.
Więc to jest takie rozwiązanie mocno na chwilę. Takie mocno przejściowe, ale tak czy siak tamtą pompę Vogelsanga muszę uruchomić. Eee, a muszę ją uruchomić z tego względu, że chyba ją będę wykorzystywał do mieszania w tym dużym zbiorniku. Eee, żadne tam mieszadła nie będę po prostu kupował. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może się tak okazać, że kurde i tam będzie trzeba mieszadło normalne wstawić. Eee, no ale wtedy ten Vogelsang też będzie coś warty, tak? Jak będzie, jak będzie sprawny, też będzie coś warty przy odsprzedaży niż teraz, kiedy jest uszkodzony. Tak więc co, no nie ma co dzisiaj przedłużać. Temat gnojowicy się ciągnie jak rzeka u mnie. Chyba w końcu właśnie aż zakupię tą pompę i przekuję się przez ten beton, to będzie już temat zakończony definitywnie. Tego sobie i wam życzę, żeby wam to już to nie zbrzydło na kanale, bo chyba słupki już oglądalności spadły, bo ileż można ciągle z tym samym się kłopotać. Ale jak to widzicie, no wszystkiego nie da się od razu na raz ogarnąć, tylko powoli, etapami, nurskimi kroczkami powoli realizujemy tą zmianę. Najważniejsze, że już e, nie muszę się strachać i jeździć nocą z beczką <laughs> albo martwić się, że gdzieś tam zdjęcia z satelity mi zrobią. E, tylko wszystko jest pompowane do zbiornika. To jest najważniejsze. Zgodnie z przepisami wreszcie. Miejmy nadzieję, że do marca wytrzyma ten zbiornik. Także co, kończymy temat. Mam nadzieję, że prędko nie trzeba będzie do niego zwrócić. Ogólnie powiem wam, że zestawik mi się podoba. Ta przębiarka też taka fajnie, fajnie ona pracuje. Cicho pompa, bo z tłumnikiem. Może być. No wiadomo, nie jest to szał, nie jest to wow, żebym tu Zunhammera przyprowadził, czy chociażby Euromilka, to by na trzy parafie była wow beczka, a ta po prostu ciągnie, ciągnie. I aby tak dalej. Także co, do zobaczenia jutro.